Cześć wszystkim, z tej strony Pajek, witajcie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam do was kilka pytań. Po pierwsze, czy chcielibyście, abym zagrał w grę Totally Accurate Battle Simulator Tabs? Czy chcielibyście, abym zagrał właśnie w Teardown, czyli to, co dokładnie teraz widzicie? Wybierzcie w komentarzach, wyższe dwa komentarze, ten pod którym będzie więcej lajków, no to po prostu tą grę wybiorę. I tak ogólnie, czemu nie było odcinka przez dłuższy czas, pewnie niektórzy się pytają, a no bo chodzi o to, że po prostu jakby byłem trochę zajęty i nie miałem na to czasu. Teraz postaram się wam wysłać dwa filmy z gry, którą wybierzecie, oraz też film z gry, którą wybierzecie, że gdzieś tak jutro, oraz dzisiaj film z mojej kosy, z CS-a, którą wydrukowałem na drukarce 3D. Z tego wszystkiego to tak ogólnie z tego wszystkiego, no to to jest moje wytłumaczenie, dlaczego nie było tak długo odcinków. Mam nadzieję, że się podobało. To te odpowiedzi, że się podobały na to pytanie. A oczywiście jeszcze kilka odpowiedzi na inne pytania. Czemu do tej pory było mało gier? No to chodzi o to, że nie wiedziałem za bardzo, co wy chcielibyście zobaczyć, więc no też piszcie wasze propozycje na gry w komentarzach. A ja coś tu napiszę. Bo tym się pisać nie da, kurde. Okej, zostawcie suba, to jest napisane, podkreślam nawet. Suba zostawcie. Tak ogólnie mam nadzieję, że się podobało. Jestem na mapie Villa Gordon, jest duża. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie suba i lajka. Jeżeli chcecie Teardowna albo Tapsa, to wybierajcie w komentarzach. A ja się z wami żegnam i życzę wam miłego tego ostatniego miesiąca szkoły, chociaż został jeszcze ten maj, ale prawie już się kończy, więc siema!